Tutaj w tym zadaniu podobno pojawiały się problemy, nie tyle co napisać, może napiszemy sobie po kolei, nie tyle co napisać tutaj substraty, prawda, tylko tu mamy, wszystko dotyczy tlenku manganu 4, przypominam, że jest to brunatny osad. No i może stopień utlenienia, to sobie napiszemy. I pierwsza reakcja ma być z kwasem solnym, a druga z kwasem siarkowym. No dobra, no to najpierw z kwasem solnym. No i napiszemy sobie również może resztę tych stopni utlenienia. Czyli w tej chwili bardzo łatwo będzie nam stwierdzić, co tutaj się stanie w momencie, kiedy tą reakcję zapiszemy sobie po prostu w sposób jonowy, czyli dopiszemy sobie tutaj H plus, Cl minus. Tlenki się nie rozpadają na jony, nie napisano nam tutaj żadnych innych wskazówek, więc myślę, że spokojnie można założyć, że tylko i wyłącznie te reagenty, które nam tutaj podano, są reagentami w tych reakcjach. No i rozpatrzmy sobie. No i tutaj nam powiedziano jeszcze, że powstają sole manganu 2+, więc tak, więc jednym z produktów pewnie by było MnCl2. To oczywiście będzie rozpadało się na jony, ale to za chwilę. No i z H plusa zawsze powstaje woda, prawda? I w takim razie, skoro tak, no to zobaczmy, czy tutaj jeszcze coś powinno się znajdować. Jak widać na załączonym obrazku, tak? Zmiana stopnia utlenienia w dół, czyli redukcja nastąpiła w tym miejscu, prawda? Tutaj mamy sól manganu na plus drugim stopniu utlenienia, czyli właściwie mogę sobie tutaj zapisać bardziej w ten sposób, czyli bardziej w sposób jonowy. Dobra, zrobimy już tak, nie będę zmieniał koloru. No, zmienię, jednak zmienię, bo się komuś pomyli albo coś i będą jaja. No dobrze, tutaj oczywiście też stopień utlenienia tego chloru, jak widać zresztą po ładunku jonu, jest minus pierwszy. Przy jonach prostych tak sobie to rozpatrujemy. No i teraz, skoro tutaj nastąpiła zmiana stopnia utlenienia, tutaj nie, tutaj również nie ma żadnej zmiany stopnia utlenienia, no to jeżeli następował proces redukcji, prawda, tutaj redukcja No to musi nastąpić jakiś proces utleniania, tak? No to tak, to już nam się bardziej nie utleni, prawda? Ale chlor jak najbardziej chętnie i w takim razie powstanie nam tutaj Cl2 jeszcze, nasz zielony, taki zielono-żółty gaz, czyli produktami będzie w pierwszym przypadku, bo tutaj tylko mam produkty wpisać, MN wszystkich produktów. Dobrze, czyli MnCl2, H2O i Cl2. No tak, to Cl2 tam powstaje w związku ze zmianą stopnia utlenienia do zerowego. No i w tym przypadku, jak można łatwo zauważyć, prawda, następuje proces utleniania. Dobrze, podobnie rozpatrzymy sobie resztę. Po prostu tutaj był pierwiastek, który mógł to zrobić. Oczywiście tlen też powiedzmy, że jest podejrzany o to, bo tutaj jest na najniższym. Natomiast no, tlen tego nie robi w tym przypadku. Natomiast w tym drugim zobaczmy sobie MnO2 z H2SO4, H2SO4, czyli tutaj jak sobie chciałbym zapisać to jonowo, no to zrobimy to tak. To będzie plus, tutaj 2 minus. W tablicy rozpuszczalności oczywiście mamy ładunki jonów. No i teraz tutaj z czwarty mamy, tu mamy minus drugi, tu mamy plus pierwszy, tu mamy szósty minus drugi. No i w takim razie zapiszemy sobie teraz produkty, czyli ma być sól manganu na plus 2, czyli MnSO4. To będzie jeden z produktów, czyli tutaj sobie zapiszę to od razu jonowo. No ale powinniśmy sprawdzić oczywiście, czy to się rozpada na jony, czy nie. Sprawdźmy sobie, czy mangan tu będzie. No i jak najbardziej jest to sól w wodzie rozpuszczalna. Tak, tak. Także bez problemu możemy sobie ją zapisać w postaci jonowej. No i wracając do tematu, prawda? No to co tutaj się stało? No dobra, czyli tak, tu mamy plus drugi, tu mamy szósty, tu mamy minus drugi z H plusa, już tak jak w poprzednim przypadku powstaje woda.
No i zobaczmy, co tutaj się stało. Tak, tutaj mamy zmianę stopnia utlenienia, czyli ten proces redukcji. No to potrzebujemy jeszcze tego drugiego procesu. No i tutaj wszyscy chętnie pisali, że jakieś tlenki siarki powstają. Żeby powstał tlenek siarki, to musiałby powstawać na przykład kwas siarkowy 4, który w zasadzie w roztworze nie istnieje jako takim i dlatego tego nie możemy sobie tutaj użyć, czyli rzecz nie dotyczy siarki, nie może dotyczyć wodoru, ponieważ on jakby na wyższy raczej nie wchodzi, ale, prawda, ale mamy jeszcze tlen, bo pozostało już tutaj tylko tlen jako ostatnia walcząca drobina o zmianę stopnia, powiedzmy, no to tlen minus drugiego do zerowego, jak przejdzie, no to mamy proces, no na przykład w tym miejscu albo w tym miejscu, no raczej tej drugiej drobiny mamy, powiedzmy ten proces tutaj drugi, czyli proces utleniania. Czyli produktami będzie MnSO4, H2O i O2, MnSO4, H2O i O2. No i właśnie na takiej podstawie powinniście umieć napisać produkty. Można sobie to wyćwiczyć, jasne, że tak. W zbiorach zadań na pewno są takie zadania. Także polecam sobie poćwiczyć.